The Lord calls us in our weakness, but he qualifies us for his work. At length, the time arrived to translate the record. All men must repent and be baptized in his name.
How are we to be baptized?
I don't know. We inquired of the Lord. A messenger from heaven descended in a cloud of light.
Upon you, my humble servants, in the name of Messiah, I confer the priesthood of Aaron.
John the Baptist laid his hands upon our heads and conferred the authority to baptize.
Open the last dispensation, bring to pass the purposes of God, to usher in the coming of the Lord to prepare his
Peter, James, and John restored the keys of a new dispensation of the gospel of Jesus Christ. The record was translated by the gift and power of God. It was published as the Book of Mormon. It is a witness to all the world that Jesus is the Christ.
Własnego kapłaństwa się boję, własnego kapłaństwa się lękam. I przed kapłaństwem w proch padam, i przed kapłaństwem klękam. W lipcowy poranek mych święceń, dla innych szary zapewne, jakaś moc przeogromna znagła poczęła się we mnie. Jadę z innymi tramwajem, biegnę z innymi ulicą. Nadziwić się nie mogę swej duszy tajemnicą.
Dzień dobry wieczór wszystkim. Drodzy Państwo, dzisiaj chciałbym powiedzieć parę słów na temat, który jest mi osobiście bardzo bliski. To znaczy opowiedzieć o tym, czym jest kapłaństwo w tak zwanej religii mormońskiej, czym jest kapłaństwo w Kościele Jezusa Chrystusa Świętych w Dniach Ostatnich. Przede wszystkim muszę zacząć od tego, że do kapłaństwa wyświęcił starożytnych apostołów sam Chrystus. To kapłaństwo było przedłużeniem starożytnego kapłaństwa, które w pewnym stopniu posiadali bohaterowie Starego Testamentu i Księgi Mormona. Jednak pełne kapłaństwo z czasem było tracone, przepadło i wśród Izraelitów, i wśród Nefitów. Okres rozwijania się religii chrześcijańskiej bez pełnego kapłaństwa nazywany jest Wielką Apostazją. Nie była to jedyna apostazja, która zdarzyła się w dziejach świata, ale do tematu apostazji wrócę może w kolejnych wideo. Współcześnie, w dniach ostatnich, nazwanych w filmie Ostatnią Dyspensacją, pełnia kapłaństwa została przywrócona. Starożytni apostołowie nawiedzili Józefa Smitha i Olivera Cowdery, skrybę i przyjaciela Józefa Smitha, i im nadali kapłaństwo.
Jak dowiadujemy się z Doktryny i Przymierzy, do kapłaństwa wezwani są wszyscy mężczyźni, członkowie Kościoła Jezusa Chrystusa. Kapłaństwo oznacza upoważnienie do działania w imieniu Boga. Istnieją dwa kapłaństwa w Kościele: niższe Aarona i wyższe Melchizedeka. Kapłaństwo Aarona obejmuje upoważnienie do udzielania chrztu, błogosławienia sakramentu chleba i wody oraz modlitwy o pomoc aniołów. Kapłaństwo Melchizedeka oznacza upoważnienie do sprawowania wszystkich obrzędów w Kościele. Posiadacz kapłaństwa Melchizedeka ma nie tylko prawo do dokonywania chrztu, błogosławienia sakramentu chleba i wody oraz modlitwy o pomoc aniołów, ale także upoważnienie do udzielania ślubu, czyli pieczętowania małżeństw na wieczność, do błogosławienia przez nałożenie rąk, do namaszczania chorych świętymi olejami oraz do konfirmowania, czyli obrzędu, który liczni chrześcijanie w Polsce nazwaliby bierzmowaniem. A przede wszystkim posiadacz kapłaństwa Melchizedeka ma stosowne upoważnienie do wyświęcania kolejnych mężczyzn do kapłaństwa. A co konkretnie robi kapłan? Zwłaszcza posiadacz wyższego kapłaństwa. Przede wszystkim kapłan nie jest pracownikiem Kościoła. Kapłani muszą utrzymywać się z własnej pracy, muszą mieć zawód. Młodzi mężczyźni posiadający kapłaństwo Melchizedeka mają prawo udać się na misję. Są do tego zachęcani, choć nie zawsze. Misja jest wolontariatem, stąd nikt nie jest do niej nigdy intensywnie nakłaniany. Nie ma kościelnego wymogu, by być misjonarzem. Misjonarz tytułowany jest starszym. Dojrzali mężczyźni, którzy są posiadaczami kapłaństwa Melchizedeka, bywają powoływani do bardzo odpowiedzialnych funkcji administracyjnych i duszpasterskich w Kościele. Wówczas, mówiąc językiem kościelnym, przysługuje im władza kluczy. Stają się odpowiedzialni za powierzone im wspólnoty. Tytułowani są wówczas prezydentami, a niektórzy biskupami. Lokalnie, w zależności od kraju i liczebności wspólnoty, administracja Kościoła wygląda zawsze nieco inaczej. Na stronach internetowych Kościoła spotkać się można z takimi nazwami administracyjnymi jak palik, okręg, dystrykt lub gmina. Palik to zbiór mniej więcej 10 wspólnot kościelnych. Są to okręgi w paliku, a jeśli nie ma w danym miejscu palika, istnieją tam same gminy. Około 11 okręgów lub gmin tworzy jeden palik. Dystrykt to struktura, która odpowiada palikowi, ale jest mniejsza. Ma zazwyczaj od 6 do 8 gmin.
Rzecz jasna, istnieją jeszcze poważniejsze funkcje w Kościele. Co raz posiadacz kapłaństwa powoływany jest na stanowisko prezydenta misji w jakimś kraju. Dalej, kapłani mogą być wezwani do działania jako siedemdziesiąci. Kilku kapłanów powołanych do tej ostatniej roli z różnych krajów świata widzicie na fotografiach. Powołanie do grona 70. otrzymali w kwietniu 2019 roku. Nie ma chyba większego przywileju w Kościele, ale też większej odpowiedzialności nad powołanie do grona kworum 12 apostołów albo pierwszego prezydium. To ostatnie stanowi dwóch doradców prezydenta Kościoła oraz sam prezydent Kościoła, jego aktualny przewodniczący. W chwili, gdy publikowane jest to wideo, prezydentem Kościoła, czyli prorokiem widzącym i objawicielem jest Russell Marion Nelson, piastujący swoją funkcję od stycznia 2018 roku. Jest to 17. prezydent Kościoła, licząc od Józefa Smitha, pierwszego proroka dni ostatnich, czyli, jak kto woli, ostatniej dyspensacji. Jakkolwiek nie wyglądałaby kwestia duszpasterstwa w Kościele, największym zadaniem, z jakim muszą zmierzyć się kapłani na wysokich stanowiskach, jest odpowiedzialność. Chodzi tu oczywiście o bycie odpowiedzialnym za powierzone sobie wspólnoty, ale przede wszystkim chodzi o służbę. Cofnijmy się trochę w czasie. Mam tutaj przed sobą pisma Kościoła, a dokładnie zerkam teraz na Doktrynę i Przymierza. 23 kwietnia 1834 roku prorok Józef Smith otrzymał w okolicy Kirtland w stanie Ohio objawienie dotyczące bieżących spraw Kościoła powstałych w wyniku organizacyjnych i gospodarczych formalności. Gdyby przedstawić tę sprawę w szczegółach, mogłaby się wydawać dość błaha, jednakże z uwagi na spory i niepokoje Duch Święty zainterweniował. W związku z zaistniałą wówczas sytuacją prorok otrzymał wspaniałe objawienie, którego adresatami są wszyscy członkowie i wszystkie członkinie Kościoła, ale szczególnie jest ono cenne dla posiadaczy kapłaństwa. Tekst objawienia danego prorokowi stał się później sekcją 104 Doktryny i Przymierzy. W sekcji tej czytamy: Jest to mądrość we mnie. Przeto daję wam przykazanie, żebyście się zorganizowali i wyznaczyli szafarstwo każdemu człowiekowi, aby każdy mógł mi złożyć sprawozdanie ze swego szafarstwa, które jest mu wyznaczone. W kontekście tego, co teraz przeczytałem, pojawia się słuszne pytanie, o co chodzi w kapłaństwie tak w sumie? Kapłaństwo jest służbą Bogu i całemu światu. Kapłaństwo jest służbą i oddaniem ze swojej natury.
W ubiegłym roku w jednym z postów na moim blogu przytaczałem słowa poprzedniego prezydenta Kościoła Jezusa Chrystusa Świętych w Dniach Ostatnich, Thomasa Monsona. Prezydent Monson powiedział: Bóg zostawił elektryczność w chmurach, ropę w ziemi, rzeki bez mostów i miasta niewybudowane. Postawił przed nami wyzwanie surowego materiału. Zostawił obrazy nienamalowane, muzykę niezagraną oraz problemy nierozwiązane, aby człowiek poznał chwałę i radość tworzenia. No właśnie, jak to się ma do kapłaństwa? Powiem coś, co zabrzmieć może trochę kontrowersyjnie. Lubię być kontrowersyjny. Z kapłanem jest jak z Bogiem. Nie jest to ani zaszczyt, ani powód do chwały. Kapłaństwo jest dane nie po to, by nas zdobiło, ale aby było motorem tworzenia, rozwiązywania, błogosławienia. I nie chodzi tutaj tylko o Kościół. Kapłaństwo przydaje się ojcom, mężom, braciom, pracownikom małych przedsiębiorstw, dużych organizacji i wielkich korporacji. Kapłaństwo może się przydać naszym przyjaciołom. Kapłaństwo jest wyzwaniem. I jest ono dla tych, którzy są gotowi, by służyć i tworzyć. Teraz i, jak pewnie jeszcze o tym opowiem, przez całą wieczność.
Ja nie otrzymałem moich święceń w lipcowy poranek, ale w ciemny zimowy wieczór. Wyświęcał mnie wówczas prezydent misji Kościoła. W krótkim obrzędzie za zamkniętymi drzwiami dał mi upoważnienie do pracy w imieniu siły wyższej. Siły, której nadal do końca nie rozumiem, choć wiem, że kocham tę siłę bardzo. Dostąpiłem zaszczytu wiecznej służby. Chrystus, który miał pełnię bóstwa, stał się zwykłym narzędziem pomocy ludziom. Stał się narzędziem ratunku, stał się żywą troską. Czy i ja nie mogę? Mam przecież Jego kapłaństwo. Oto objawię Ci kapłaństwo ręką proroka Eliasza. Zanim nadejdzie ten wielki i straszny dzień Pana, czytam w Doktrynie i Przymierzach. Czy ja dałem sobie objawić kapłaństwo? Czy ja je już zrozumiałem? Czy pilnie się go uczę? Czy pojmuję każdego dnia jego znaczenie i cele? Czy pozwalam sobie na ujrzenie kapłaństwa w jego pełnej krasie jako wspaniałego wyzwania? Pewnie do końca życia i przez całą wieczność będę poszukiwał odpowiedzi na te wszystkie pytania.